Shit. Just, come on. Just please don't shoot me.
Carl! I think I love you.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich oczywiście w kolejnym odcinku z GTA San Andreas. To już jest odcinek, czekajcie, który? 10? Chyba 10, tak, dokładnie, 10. odcinek, Misje u Cataliny. Ten odcinek poświęcimy misjom u Cataliny, którą poznaliśmy w poprzednim odcinku. No nie przedłużając, już sobie zaczynajmy. No działo się w poprzednim odcinku, dowiedzieliśmy się naprawdę dużo. Big Smoke, no rządzi już w Los Santos, to znaczy całe Grove Street opanował, to znaczy gang z Grove Street, rodziny z Grove Street pomagają mu właśnie w przemycie narkotyków. Pod nieobecność Sweeta łatwo było chyba nimi zmanipulować, tak mi się wydaje. No i to przesądziło o tak naprawdę pozornym zwycięstwie Smoke'a, ale on nie wie, no, że my się podniesiemy jeszcze. On nie wie, że my się podniesiemy. No musimy najpierw od takiego czegoś zacząć. Mała chatka, dom Cataliny. Co tutaj jest ciekawsze, to właśnie te nagrobki. I to jest taka ciekawostka, że to są nagrobki byłych Cataliny. Coś takiego słyszałem, nie wiem, co tu powiedzieć. Z tyłu chyba jest shotgun, o ile mnie dobrze nie myli. Gdzieś tu miał być shotgun. A jednak chyba nie, może to było w Sampie. Może to było w Sampie, ale... Albo w jakimś MTA, nie pamiętam. Dobra. Dobra, zaczynajmy.
Hey, Catalina, baby. It's me, Carl Johnson. Hey, baby, I'm sorry we got off on the wrong foot. I had a rough time, baby. You know, maybe I was a little harsh. Please forgive me. Come on, baby. Open up the door. Shit. Is she here? I don't see nothing. Come on, baby. Don't be mad. Baby, please. Baby, without you, there is no Carl Johnson. Damn, man. Shit. Now where is this stupid bitch?
Here, cabron!
Shit.
Who's the bitch now, eh?
Oh, baby, baby. I'm so sorry, baby.
What was that?
You so right. Please forgive me, baby.
Just don't fucking shoot me, please!
Do you think you're sorry? Huh? How do you going to prove you're sorry?
Come on now, baby. Come on. I'm gonna play with you so rough, baby.
Keep talking!
Yeah, yeah. And I'll take you to rob banks and shit.
Oh?
And, you know, I'll let you kill anyone you want to kill.
Mm-hmm.
I'm gonna treat you right, baby. Shit. Just, come on. Just please don't shoot me.
Carl, I think I love you.
Shit, that's great. Cool. Yeah, fantastic. Shit, all that. You want to go rob some shit, baby?
Mm-hmm. <laughs> Mm-hmm.
What we got left?
<laughs>
Are you stupid? Do you forget already? The bank in Palomino Creek, the liquor store in Blueberry, or the betting shop in Montgomery.
Okay, well, this time we gonna do it real chill. No crazy psycho shit, baby.
Speak for yourself, soft boy. Today, I feel like killing all the men I meet.
Oh, baby.
Don't worry, I make an exception for some of the men in my life. Now drive faster!
No i dobra, jak widzieliście, chyba Catalina się zakochała w Carlu, a on to raczej traktuje jako...
Oh my God, Carl!
A on to raczej traktuje jako biznesowe sprawy. No zobaczymy, jak to się potoczy dalej, ten związek, jeśli można tak to nazwać. Dobra, podjeżdżamy do tego sklepu monopolowego w Blueberry.
This place will be a walk in the park.
You mean like the last place?
Who are these cowboy assholes?
Hang back a while, see what's what.
No napadli tu jacyś kowboje.
We got the cash. Let's get out of here.
Those maricon bastards have our money! That's my money! Please, stupid motherfucker! Carl, you drive. I'll shoot.
No, szybko.
Let's go!
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Yeehaw!
Jedziemy za nimi. To pamiętam, też się z tym męczyłem i to kilka, kilka razy, jak nie kilkanaście.
Your pathetic driving is helping them escape!
A to było oczywiście kiedyś. Jak pierwszy raz to właśnie ogrywałem.
Disrespecting a woman!
Dobra, musimy podnieść teczkę. Oni tu nam uciekną, więc no...
Keep up with them!
Dobra. A zatrzymali się jakoś, nie wiem. Serio się zatrzymaliście?
Faster, you fool!
Ojaj, szybciej musimy jechać. A to takie skrętne, czekajcie, tam.
Stop shooting that thing right next to my ear.
Jest, kolejna się zaliczyła, fajnie. Kolejna paczka. Jesteśmy w Montgomery.
You're riding like an old lady!
Ale nas zmylił gościu, co?
Can't hear anything. I'm deaf.
Carl nic nie słyszy już. Dobra, udało się i to elegancko. Zobaczcie, jak elegancko, co? Jeszcze tak szybko tego nie zrobiłem.
Okay, Carl, let's get back to the hideout.
Jeszcze tak szybko tego nie zrobiłem. Naprawdę mówię.
You're fucking psycho.
All you little men are scared of strong women. If we're passionate, you say we're crazy. If we're upset, you say we're hysterical. We sleep with men, we're sluts. If we don't put out, we're frigid bitches.
Who you calling little men? You went berserk back there.
That was just another day at the office. You can't stand the heat? Go put your tiny balls in the freezer.
Tiny balls. But just play it there.
Oszukiwanie włączone?
Enough! Just shut up and drive. I'm counting the fucking money.
Jakie oszukiwanie włączone? Przecież ja nic nie zrobiłem nawet. Jak niby oszukiwanie włączone?
See you soon, handsome. Next time we play really rough.
Yeah, that's cool, but we can also play for some real money. I got some money to, well, it's a long story, but I need some serious paper fast.
You come and see me again soon. We rob a real bank.
Przecież ja nic nie zrobiłem nawet. A teraz to ja się naprawdę zdenerwowałem. Jakie oszukiwanie niby? No, uwaga, włączone jeden lub więcej kodów. Przecież nawet nie używałem żadnych kodów. No muszę to zrobić jeszcze raz, wiecie? Bo ja tu nie chcę... Zrobimy to sobie jeszcze raz. Ale to już wytnę. No dobrze, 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 widzowie. <laughs> Za dużo tego dobrze. Dobra, czekajcie, telefon dzwoni.
Hey, Holmes, I've been busy.
Cesar, what's up?
I can smell nitrous oxide from a mile off. Racing, my friend. Cars, not beautiful cars, but fast, man, fast.
What are you talking about?
Street racers from San Fierro. They meet out here to tear up the blacktop. No chota, no chota choppers. You want to make some money?
Does the Pope shit in the woods?
Why you keep asking me that, Holmes? I told you, I don't know. Where the Holiness does his business is his business. Just get a fast car and meet me in Kendl just south of Montgomery. See you, man.
Ale to nie teraz, później będą te wyścigi. Ale udało mi się to zrobić bez oszukiwania. Ja nawet nie wiem, skąd było to oszukiwanie. Dziwne to. Naprawdę dziwne było. Dziwna akcja po prostu. Dobra.
Hey, Catalina, it's Carl. Come on, let's go. We got banks to rob, baby. Come on, let's go.
In here, mi amor.
All right, come on, let's go.
You get your sorry ass in here right now, Carl Johnson, or I shove a fucking hand grenade up it.
All right, I'm coming.
Look, baby, I really need that paper. Oh my God! What in hell's name is that?
This, you fucking prick? This is a rack. I'm gonna torture your sorry ass.
No, baby, no. Please, no.
You never write to me. You don't call. You treat me like a fucking whore. Like one of your whores.
No, baby, please, I ain't into that shit.
I'm gonna fuck you up.
Oh, baby, please, no. Please, baby, no. Ow! Hey! Ooh! Stop! Ouch! Damn! Oh, shit!
Yes! Faster! Harder! Deeper! Oh, yes! Yes! Yes!
Maybe we can go out and rob now?
How was it?
Dziwna akcja.
Different.
I knew you would like it.
Look, baby, I thought we was gonna make some serious paper.
I'm starting to get really bored of you.
I just need the money.
And I'm just a cheap fuck? A whore you don't even pay?
No, I didn't say that.
Carl, I say I'm in love with you, and you act like I'm an idiot. I see the way you look at other women. I know you're kind, Carl. I am serious. I will kill you if you ever mess around. I will castrate you first, then I will make you eat them.
Enough! I need some fucking money.
Carl, you are really boring me now.
Please, sweetheart, I got in some real, real deep shit.
Okay, maybe today we hit it big.
No to jak widzieliście, dobra, robimy tutaj bookmachera w dzisiejszym odcinku. A zakręciłem jakoś.
I hope you drive better this time around.
You ever driven a quad? It ain't easy, especially when you got a screaming bitch on the back shooting past your ear.
I like it when you're angry at me, Carl. I will try to anger you more often.
Now that I'm looking forward to.
Dobra, robimy bookmachera w tym odcinku. Ale zobaczcie, co tam się stało. Czekajcie, aż nawet to sobie zgarnę. Bo to nam się przyda na tą misję, ale chyba dostanę nawet. Ale zawsze się przyda. Dobra, robimy bookmachera.
You wanna rob a betting shop?
Yeah, you know man enough? Here, Carl.
Satchel charges? Where the hell'd you get them?
No, mamy 25 tych ładunków.
Open the back room door or I blow your fucking face off! Leave the panic button or I'll kill your children too! I warned you, you stupid bitch! Stupid fucking bitch! Now I kill you! Eat my shit!
No i to jest dość proste. Tutaj musimy podłożyć jeden ładunek, odsunąć się.
Stop playing with your balls and hurry up! Go! Get in there and open the safe!
Mamy safe. Uhuhu. Czekajcie, jakoś to... O, dobra. Jakoś poszło.
Move it!
No i co, poszło?
Ah, you so kind.
No nie poszło, zobaczcie. Jest safe. No i co teraz? Może teraz pójdzie. Jest! Udało się.
Okay, I got it.
About fucking time! You're a fucking slob!
Whatever, let's roll.
I co, uciekamy, tak?
Get in the fucking car!
Uhuhuhuhu, 4 gwiazdki.
You clown!
Jedziemy do Limor oczywiście, do Pay 'n' Spray.
Die, idiota pigs!
Ale 4 gwiazdki naprawdę to się często nie zdarza. I to za takiego bookmachera. No dobra, już 3. Opłaca się chyba... Czekajcie, gdzie ja jadę? Do Dillimore chcę. To czemu mi pokazuje, że tam mam jechać?
Get out the road.
I kill all of you police dogs!
A to oni teraz wszyscy tu są. Ajajajajaj.
I've killed hundreds of pigs like you!
You laughing, bitch?
Eat it, you fucking cerdo!
To na 2 strzały są? No ta, bo to Desert Eagle. Czekajcie.
I hope it hurts! I hope it takes you long to die! I'll take your fucking head off!
No i teraz, patrzcie, co się stanie. Nie damy rady tego zrobić.
I'm gonna fry your balls and eat them! Please, stupid motherfucker!
Patrzcie, patrzcie, jak my... Dobra, jakoś się udało.
Eat my shit!
Dobra, jakoś się udało, jakoś uciekliśmy. Ale było grubo, było grubo. Już się bałem, że to sfailuję, ale... Czekajcie, drifta. Drugiego. Dobra. Wjeżdżamy do Pay 'n' Spray.
Get us back to the hideout!
I teraz uważać trzeba. No i teraz trzeba uważać, bo mrugają gwiazdki.
Take me home, Carl!
Okay, look, but we gotta talk about something.
What? What do I have to say to you?
You're a great girl and all, but you gotta calm down. I know some cold-blooded cats wouldn't act like you.
Oh, you get given a lioness and you want a pussycat? Whip.
No, I just won't.
Do you know why I act like this?
No.
I'm in love, Carl. A woman's heart is a tempestuous place, and you will break my heart. Sometimes I want to kill us both.
Please, don't do that. Just relax a little.
Jakoś się udało, ale jak widać, no... Tu z tego chyba nic nie będzie, tak mi się wydaje. Przynajmniej ze strony Carla patrząc. No on to już wie. On to już wie. Ale dobra, jedźmy do kryjówki Cataliny. Zobaczymy, ile dostaniemy z tego napadu. Ja obstawiam, że 10 tysięcy, chociaż może 8, coś takiego. 8 tysięcy?
You impress me, Carl Johnson. Here's your cut, big man.
Brak mi słów. To jest chyba jakiś żart? Czy co? 2000 z takiego bookmachera? Aż się nie chce wierzyć, co? Czekajcie, telefon.
Hey, what's happening?
Why you so cheery? You thought I was one of your cheap whores?
Baby, you gotta chill the fuck out and...
I'll chill out when you get here. You better hope I don't make testicle kebabs when you arrive.
Look, this ain't no...
No more talk. Get your ass up here, now!
No more look. <laughs> O Boże. Dlatego angielski to też jest fajny język. Właśnie tak można sobie żartować. Dobra, jedziemy. Jedziemy na kolejną misję.
Asshole!
Damn, what I do now?
You all the fucking same, eh? I see it on television, I read it in books, I hear it in music. You all the same. Fuck this, fuck that. Well, fuck you!
Baby, I'm sorry.
I gave to you as a woman. No! No more! From now on, we just business partners, okay?
Hey, if that's how you want it, but I mean, you breaking my heart.
I'm warning you. I'm in a really bad fucking mood. Today, I kill everybody who fucks with me. Especially you. Move!
No to chyba Carlowi...
I feel good today, like a woman reborn.
Cool. Maybe you won't go berserk, huh?
Oh, I go berserk, but not until I really pissed.
Oh, well, that's a relief to hear.
Perhaps this time no cowboy motherfuckers will get in our way.
Amen to that.
Come on, drive.
What's wrong?
No to... A, czekajcie.
Nothing, I just hate men.
Well, give me a break.
Here's your break. Your break is you're not on my barbecue being eaten.
Well, that's one way of looking at shit, I suppose.
Now, try to be a man this time. Drive, lover.
No to chyba tak się śmieję, a o to chyba chodziło Carlowi. Żeby być tylko wspólnikami w interesach. A tutaj CATALINA...
Carl, you have to be fast and totally ruthless.
O.
Not fucking about like in the betting shop.
What? If you hadn't started busting things, would have been sweet.
They had to riding off.
You out your mind?
You were slow and stupid, like a big fat brat that eats chocolates while his father gives nothing to his stepdaughter but stale bread.
What? Where'd that come from?
Enough! I'm not speaking to you anymore.
No dobra.
You're on crowd control, so don't take any shit.
Yes'm, Miss Catalina, miss. Don't even think about doing anything, motherfucker.
Hand over every last dollar! Now, bitch! I'm going to empty the safe. Keep these idiots covered.
All right, you heard the lady. No heroic shit.
You know what this is? Oh, shit!
Shit!
O, widzieliście?
I give you one simple job! Idiota!
Attention all units. Some psychos are robbing the bank at Palomino Creek.
Shit! I just bought another donut. Don't criminals have any consideration?
We can collect that bribe later. Might as well go and take a look. We know you're in there. The game's up. Come on out. Come out. Real peaceable like.
Smash the ATM and get as fast as possible.
No to jak widzicie, dobra. Tu są ATM-y,
You're surrounded.
Quick!
więc pozbieramy sobie.
We got time!
Give me that.
Już pozbierałem?
Give me them chips.
Better take the back door. Follow me!
No i jedziemy z tym.
Do I look like a coward, huh?
Cops, take cover!
Thought you might try the back way.
Oj, zobaczcie, Catalina jak mi podeszła.
We were waiting.
Dobra, czekajcie. O, tu jest gościu.
Cover me!
Zobaczcie, jak zabarykadowali. Tu też barykada.
Give up! You're surrounded!
Take the suspect down! Stop! Now! Right now!
Keep it up a little, you retarded asshole!
Dobra, udaje się jakoś. Z tyłu.
Men, stop photographing those women and shoot the bastard!
Tyły mi robią, zobaczcie. Dobra, ja może jednak pójdę dalej, bo oni tutaj tym helikopterem nieźle sobie radzą.
Keep going!
You two, freeze! Get in there!
Też ma shotguna, zobaczcie.
The bike and follow me! Do you think you can keep up with a real woman?
No i teraz się zacznie fajny pościg.
Kicking you!
Teraz, żeby tego nie sfailować, bo tu łatwo właśnie sfailować. Na tej rampie. O! Popis kaskaderski się udał.
Are you afraid of speed, Carl?
Kolejny raz się zastanawiam, ile dostałem z tego napadu. Z tego co pamiętam, to była gwiazdka, więc to się przyda na pewno.
Stop getting lost!
O, zgubiliśmy ich. No i teraz tutaj wyjadą nam naprzeciw. Tak mi się wydaje, z tego co pamiętam dokładnie. Catalina tu upadnie, wsiadaj tu do mnie. Wsiadaj, wsiadaj.
Take me home now, big man.
I uciekamy.
How we do?
It's That all you care about? Money?
No, but I really need to pay.
You revolt me. You make my skin crawl.
Well, I ain't crazy about you either.
That's just it. How little you know. Don't talk. Let us enjoy the peace and quiet. Come on, Carl, move it!
A więc się udało. Ja przez chwilę, tak jak Catalina też powiedziała, w milczeniu byłem.
There you go.
Thanks.
One day, Carl Johnson, you will realize she truly loved me, and your heart will break in two. But you are more like the spiny lizard than a man. Goodbye.
No i goodbye. Do widzenia. 10 tysięcy, no wreszcie o taką kasę mi chodziło. Wreszcie o taką kasę mi chodziło. Dobra, zapiszmy sobie gierkę. I co teraz? Na tym momencie chyba sobie zakończymy odcinek. W kolejnym jedziemy tam do Cezara, zobaczyć, co to tam za wyścigi. I co? Dzięki za ten odcinek, oczywiście bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, dokładnie. 24 tysiące na naszym koncie. Fajna sumka się uzbierała. Fajna sumka się uzbierała. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!